W ubiegłym tygodniu informowałem Was o tym, że DICE w maju planuje wypuszczenie zapowiedzi dotyczących zmian, jakie zajdą w sezonie piątym. Tak też się stało i cały tydzień został pochłonięty przez kwestie dotyczące ogromnego balansu broni, jaki zajdzie już niedługo w obrębie broni ze skarbca, które obecnie stanowią dwadzieścia jeden z pięćdziesięciu pięciu broni w Battlefieldzie dwa tysiące czterdziestym drugim. Tyczy się to zmian wartości, nowych dodatków do broni czy ich malowań. Do tego dalszy ciąg zagadek związanych z ukrytymi plikami dotyczącymi Battlefesta i legendarnej skórki do Irisha, a także nowa broń, która trafi do gry w sezonie piątym, została zdradzona przez DICE. I tego wszystkiego dowiecie się w tym materiale, a jeśli nie chcecie przegapić dodatkowo najnowszych informacji ze świata Battlefielda, to zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale oraz łapki w górę na potrzeby smoczego algorytmu. Jestem Jachu i zapraszam do oglądania. W jednym z ostatnich materiałów powiedziałem, że tym razem nie dostaliśmy żadnej nowej broni ze skarbca i jest to jakaś droga na skróty. Otóż DICE odpowiedziało zbiorczo na to zagadnienie w najnowszym odcinku podcastu Inside Battlefield. Chodziło po prostu o zmiany w balansie i dodatkach, jakie zajdą w kolejnej aktualizacji pięć kropka zero, co byłoby jedynie podwojeniem roboty. Mam nadzieję, że w zamian za to pojawi się proporcjonalnie więcej broni portalowej i tej zwykłej już na sam start sezonu piątego, aby nam to po prostu wynagrodzić. Przechodząc jednak do głównego tematu dzisiejszego odcinka. DICE zdołało finalnie zaadaptować dodatki z broni w dwa tysiące czterdziestej dwójce, inaczej All Out Warfare, do tak zwanej broni ze skarbca, która została przeniesiona z portalu do segmentu All Out Warfare. Sytuacja nie wygląda jednak tak, że hurtem skopiowano i przeniesiono dodatki z nowszych konstrukcji do tych ze starszych części. Dodatki zostały przeniesione selektywnie, to znaczy w zależności od tego, czy dana lufa, uchwyt czy reszta gadżetów jest fizycznie możliwa w rzeczywistości do zastosowania w konkretnych modelach. Druga sprawa to to, co stanie się ze starymi dodatkami. Oprócz kilku ikonicznych celowników jak A C O G, Holo czy P S O, wszelkie uchwyty, lasery, tłumiki, celowniki czy termowizja zostaną dodane z dwa tysiące czterdziestej dwójki. Tutaj macie przykładowy zestaw do wyboru dla M szesnaście oraz A E K. Zmiany będą jednak wdrażane stopniowo, aby ocenić poprawnie, jak wpłynie to na balans wszystkich broni. I tak w aktualizacji pięć kropka zero na start nowe gadżety i zmiany zajdą w karabinach szturmowych oraz karabinach powtarzalnych, a wraz z patchem pięć kropka jeden i pięć kropka dwa modyfikacji doczekają się kolejne typy broni portalowej. Z przebudową broni ze skarbca związany jest również balans, gdyż wielokrotnie gracze zauważali, że część broni nie jest po prostu w stanie konkurować z pukawkami z All Out Warfare. Deweloperzy planują wprowadzić zmiany w wartościach poprawiających ich zachowanie się na polu walki, jednak nie są teraz w stanie przewidzieć, jak na balans wpłynie dodanie nowych dodatków do portalowych konstrukcji. Dzięki temu mamy uniknąć srogiego zamętu, a DICE, monitorując odczucia graczy z dodatków, które poprawią osiągi broni, zacznie w oparciu o to interweniować w poprawianiu ich wartości liczbowych. To z tego samego powodu większość broni uzyska po prostu zwiększony magazynek, a nie dodatkowo inny rodzaj amunicji, który mógłby potencjalnie wpłynąć zbyt mocno na zachowanie broni, a w konsekwencji wywołać problemy z balansem. DICE w podcaście stwierdziło, że wszystko cyklicznie powinno znaleźć się w grze.
Jednak bez względu na kolejność w dodawaniu dodatków do poszczególnych broni, od startu sezonu piątego każda broń z portalu uzyska możliwość nałożenia na nie skórek. Po wdrożeniu aktualizacji wszystkie uniwersalne skiny będą możliwe do wyekwipowania, a z czasem wraz z nowym karnetem bojowym i zestawami w sklepie ta pula się znacznie powiększy. Jednocześnie w portalu będzie można zastosować podobne działanie. Muszę powiedzieć, że w końcu wygląda to obiecująco, z tym, że powinniśmy mieć z tyłu głowy alternatywne rozwiązanie dla samej sytuacji, bo od momentu wdrażania broni z portalu do All Out Warfare pracę podzielono tak naprawdę na raty. Dobrze, że w końcu zostanie to sfinalizowane, ale gra potrzebowała tego już znacznie wcześniej, jeszcze wtedy, gdy planowano podział Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa na trzy segmenty: All Out Warfare, Hazard Zone i Portal. Ale nie no czekaj, zapomniałem, jaki bałagan przecież miał wtedy miejsce. Zobaczcie, że gdyby od razu pomyślano nad integracją portalu z All Out Warfare, to jak duża różnorodność byłaby możliwa do zaoferowania od samego początku gry, gdy miewała problemy. Jednak to wszystko trwało i fakt, dobrze, że jest, jednak kontekst sytuacji także jest ważny, zwłaszcza gdy słucha się podcastu i ma wrażenie, że dodawana jest nowość, a nie coś, co dawno pomogłoby po prostu grze. Zobaczymy, czy DICE zdoła także ponownie na trochę dłużej zyskać aprobatę, a zarazem czas gry, już począwszy od tego nowego sezonu. Czekamy na informacje o zarządzaniu drużyną, czy pamiętne wzywanie wsparcia za wykonanie zadań podczas rozgrywki, bo Temporal, mimo że ma wolne, to cały czas ukazuje ciekawe znaleziska z plików gry. Battlefest, o którym opowiadałem wam ostatnio, także opiewa w kolejne nowinki jak karta gracza i wciąż nie wiadomo, czy święto Battlefielda, które zawsze dostarczało nam ciekawych nagród, pojawi się w sezonie piątym, między sezonem czwartym i piątym albo po sezonie piątym. To zdecydowanie bardziej złożony temat nie na ten odcinek. Natomiast Dan N P C słusznie zauważył, że legendarny skin Irisha jako grabarza z Battlefielda cztery, który pokazywałem wam kilka razy i o który wciąż mnie pytacie co jakiś czas, może być właśnie jedną z nagród, która podczas Battlefestu będzie nawiązywać właśnie do czwórki, więc tym bardziej będzie pasować. A no i właśnie, zapomniałbym. Już pod sam koniec podcastu DICE podzieliło się z nami szczątkowymi wzmiankami o sezonie piątym. Przede wszystkim zdradzono, że kolejne rozszerzenie do gry zaoferuje jedną z ulubionych broni studia, która w swojej nazwie ma cyfrę pięćdziesiąt. Społeczność natychmiastowo postawiła na M osiemdziesiąt dwa A trzy, znaną również jako fifty Caliber Rifle, a fakt, że jest to broń z Battlefielda cztery, komponuje się z faktem, że w sezonie piątym zostanie dodana także lokacja inspirowana obszarem z tej części serii. Oby tylko nie była tak potężna jak Rorsch, aczkolwiek zobaczymy, czy społeczność generalnie postawiła końcowo na odpowiedniego kandydata. Zaznaczono ponadto, że R M sześćdziesiąt osiem i G pięćdziesiąt siedem doczekają się zmian w balansie, gdyż broń ta jest po prostu zbyt mocna i doczeka się rychłego nerfa. Jednakże sposób i moment, w którym ma to miejsce, nieco zbulwersował ostatnio Endersa, który popełnił film traktujący o wypowiedzi jednego z deweloperów, która nie stawia go w dobrym świetle.
W skrócie wynika z niej, że początkowo ignorowano sygnały płynące od topowych graczy odnośnie właśnie tego, że R M sześćdziesiąt osiem i G pięćdziesiąt siedem jest zbyt mocne i dopiero gdy dostrzegła to cała społeczność lub jej zdecydowana większość, zaczęto brać to pod uwagę, a jeszcze kilka miesięcy temu sam pan Formoso chciał buffować G pięćdziesiąt siedem, a więc robić dokładnie coś odwrotnego niż będzie to mieć miejsce teraz. Enders, wzbudzając tutaj wątpliwości, ma zdecydowanie rację, aczkolwiek ciekawe jest to, że nie powiedział o tym w filmie z referowania treści podcastu, który miał miejsce dzień po nim, a w materiale dwa dni później, gdy miał już go rzekomo odsłuchać, ale to tak w ramach ciekawostki. A propos ciekawostek, mogę też wspomnieć, że w sklepie pojawiła się w zestawie cmentarna Falk, a drugi dodany zestaw został usunięty, bo jeden z elementów powodował błąd w grze. Niektóre rzeczy się jednak nie zmieniają. Na sam koniec kolejne ujęcia na całkiem dobrze prezentujące się skórki do Mackaya i Angela od Appleboxa. Tymczasem wydajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie, a w dzisiejszym materiale to już wszystko. Dziękuję serdecznie za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć!
Siły U S A są w rozsypce. Wykorzystajcie przewagę! Wysiłek i skupienie! Tylko tyle potrzeba! Wróg unieszkodliwiony! Ładunki na miejscu! Ufam ci! Dasz radę!